Szkoła Ćwiczeń. Projekt Szkoła Ćwiczeń z Elementarzem realizowany przez Fundację Elementarz, Fundację Incorpore oraz Akademię W S B. Celem projektu jest uruchomienie szkoły ćwiczeń w województwie śląskim w trzech szkołach podstawowych prowadzonych przez Fundację Elementarz. Projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej.
Projekt Szkoła Ćwiczeń z Elementarzem został zainicjowany przez Fundację Ekologiczną Wychowanie i Sztuka w partnerstwie z Akademią Wyższej Szkoły Biznesu w Dąbrowie Górniczej oraz Poradnią Psychologiczno-Pedagogiczną oraz Ośrodkiem Doskonalenia Nauczycieli In Corpore w Katowicach. Trzonem Szkoły Ćwiczeń są trzy placówki. Szkoła Podstawowa Fundacji Elementarz w Katowicach, niepubliczna ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia Elementarz również w Katowicach oraz Szkoła Podstawowa numer czternaście w Bzyzowie. Szkoła Ćwiczeń rozpoczęła się od skompletowania zespołu nauczycieli, którzy odbyli szereg szkoleń dotyczących nowych trendów w pedagogice, metod, technik nauczania, a następnie na podstawie zdobytych doświadczeń napisali osiem poradników, które obejmują cztery obszary. Obszar przyrodniczy, matematyczny, informatyczny i językowy. Wśród czternastu zadań było wyposażenie czterech pracowni, a następnie powołanie, zachęcenie siedmiu innych szkół z terenu województwa śląskiego do współpracy z nami. Ta współpraca odbywała się zarówno poprzez szkolenia, poprzez platformę Doskonalenie w sieci. Na bazie lekcji pokazowych zostało opracowanych szesnaście filmów. Następnie przygotowaliśmy również materiały interaktywne z zakresu i przyrody, matematyki, informatyki i języków obcych. W trakcie projektu staraliśmy się w jak największym stopniu korzystać z skutecznych koncepcji edukacyjnych i tutaj do najważniejszej należy koncepcja B L P, Building Learning Power, opracowana przez profesora Gaya Claxtona z Uniwersytetu w Winchester. Jest to koncepcja, która wskazuje na takie cztery główne dyspozycje w uczeniu się. Jest to determinacja, przedsiębiorczość, refleksyjność i wzajemność. Pan profesor twierdzi, że tak samo jak ćwiczymy mięśnie, aby mieć dobrą sprawność fizyczną, tak samo trzeba ćwiczyć mięśnie umysłu.
I w ramach tych czterech obszarów przy determinacji chodzi tutaj głównie o to, aby uczniowie byli zaangażowani, zaabsorbowani w procesie uczenia się, aby starali się panować nad zakłóceniami, aby byli wytrwali w swojej pracy. Jeżeli chodzi o przedsiębiorczość, to tutaj mamy na myśli głównie takie cechy jak dociekliwość, wyobraźnia, tworzenie różnych połączeń, rozumowanie, wykorzystywanie zasobów, które już posiadają, spostrzegawczość. Kolejny obszar to refleksyjność, czyli planowanie, łączenie informacji, generalnie taka wiedza o uczeniu się. Cała, cała współczesna pedagogika odchodzi od nauczania, bo nie ma czegoś takiego jak prosta transmisja wiedzy z głowy nauczyciela do głowy ucznia. Ważniejsze jest tutaj uczenie się, jak się uczyć. No i wzajemność. Nie uczymy się tylko i wyłącznie w pojedynkę, ale we współpracy, we współdziałaniu, w naśladowaniu innych, ale mamy na myśli tutaj również empatię, słuchanie, współzależność. Projekt, mimo że trwał ponad dwa lata, będzie dalej kontynuowany. Zakładamy minimum pięcioletni okres trwałości.
Powtórzenie i utrwalenie wiadomości o stawonogach i mięczakach. Cel? Kontekst metodyczny. Rozbudzanie aktywności intelektualnej. Stwarzanie sytuacji edukacyjnych prowokujących uczniów do zadawania pytań, pracy w grupach, poszukiwania informacji i odpowiedzi, poszerzanie wiadomości o środowiskach życia, cechach morfologicznych oraz trybie życia stawonogów i mięczaków, analizowanie cech adaptacyjnych umożliwiających opanowanie różnych środowisk, rozwijanie postawy badawczej i wrażliwości przyrodniczej oraz świadomości znaczenia stawonogów i mięczaków w przyrodzie i dla człowieka, wykorzystywanie technologii informatycznych. Szkoła? Niepubliczna ogólnokształcąca szkoła muzyczna pierwszego stopnia Elementarz w Katowicach. Miejscowość? Katowice. Nauczyciel prowadzący Anna Grzywocz. Klasa szósta.
Ktoś z Was pamięta, skąd się wzięła nazwa stawonogi?
Mm, że
No śmiało, proszę, Filip.
Bo mają staw, y, stawy w nogach.
Mają stawy w nogach, czyli mogą poruszać swoimi odnóżami. Dobra, to jest jedna podstawowa cecha. Druga. Co jeszcze? No.
Że mają taki e, pancerzyk.
Dobrze. Czy ktoś... O, właśnie, jest to pancerzyk chitynowy, który ochrania ciało. No dobra, ale teraz ten pancerzyk chitynowy, czy stawonogi mają go przez calusieńki czas?
Nie.
Nie, no co?
Ściągają go, ale jak go ściągają?
Jak rosną, to wychodzą z niego i wytwarzają
Biologia w szkole podstawowej powinna rozwijać u uczniów ciekawość świata i prawidłowe podejście do życia organizmów z poszanowaniem całego świata żywego.
Aha, dobrze. Zobaczcie, udało mi się, udało mi się przenieść bylinki akurat z
Podczas lekcji bardzo ważne jest zadawanie pytań oraz wyszukiwanie odpowiedzi zgodnie z metodą naukową, czyli z wykorzystaniem analiz informacji, planowaniem i przeprowadzeniem obserwacji.
ściągnąć. Prześlijcie dalej. Zobaczcie, to nie są, to nie są, słuchajcie, yy, grzyby, to są bylinki.
Nauka biologii wzbogaca uczniów w wiedzę ogólną oraz wiązanie jej z innymi dziedzinami życia we współczesnym świecie, w którym duży nacisk kładzie się na ochronę środowiska i redukcję zanieczyszczeń, aby zachować różnorodność świata organizmów żywych.
To są bylinki też, to ja tutaj położę. To są tylko bylinki.
Kształtuje u młodych ludzi myślenie naukowe i krytyczne podejście do zdobywanych informacji.
Zobaczcie, tutaj, tutaj bylinki, trzymaj.
Umiejętności te przydatne będą na kolejnych etapach edukacji oraz w życiu codziennym.
Uwaga, będzie ptaszniki. To są ptaszniki. I teraz, słuchajcie, bylinki, kiedy, kiedy zwierzaki, kiedy stawonogi zrzucają y, swoją, swój pancerzyk chitynowy? Kiedy rosną i kiedy się w nim już nie mieszczą. Wtedy wychodzą, rosną i to jest moment, w którym są najbardziej narażone na ataki drapieżników. I wtedy mamy, y, muszą schować się gdzieś w odpowiednie miejsce, na przykład rak gdzieś się chowa w wodzie pod kamieniami, żeby mógł, i on wtedy zazwyczaj nie je, jest ukryty. W tym czasie będzie mu wyrastała nowa skorupa, nowy pancerzyk chitynowy i dopiero wtedy, kiedy już będzie wykształcony, będzie mógł sobie wychodzić. Słuchajcie, na ławkach macie również położone różnego rodzaju eksponaty. Ja bym Was prosiła, żebyście teraz posegregowali je. Pamiętacie, jeszcze najpierw mi przypomnijcie, czy pamiętacie, jakie są grupy, które należą do stawonogów? Co należy do stawonogów? Jakie organizmy?
owady.
Komanice.
Owady, grupy, całe grupy. Owady, jakie były jeszcze?
Stop.
Nie, stawonogi, no. Proszę? Skorupiaki, owady, skorupiaki i
Mięczaki. Płazy.
Mięczaki.
ktoś powiedział.
Mięczaki.
Mięczaki.
Mięczaki nie, do stawonogów.
Garki.
Skorupiaki, owady,
Pająk.
pajęczaki. Skorupiaki, owady i pajęczaki. No i teraz popatrzcie, macie te eksponaty. Proszę Was, żebyście je pogrupowali na takie właśnie yy, systemy. Czyli pierwszy, skorupiaki, owady i pajęczaki. Grupujemy. Szukacie i sprawdzamy. Zobaczymy, czy będzie dobrze. Krab, tak jest, to jest krab. To patrzymy, to jest owad, dobrze. I co macie jeszcze?
Dobrze, to jest też owad. Dobra. To są dwa owady, tak. Tu są dwa owady, dobrze. Skorupiaki. Dobrze, to jest skorupiak. Tam są też skorupiaki. A to?
Pajęczaki.
To są pajęczaki.
Nasze włóż kupiaka.
Co służy do produkcji pajęczyny?
Narządy.
Jak się nazywały te narządy?
Gruczoły. Ee...
Nie.
E, kąciołki przednie.
Dobrze, kądziołki przedne. Do czego służą kądziołki przedne?
Do robienia nici.
Do robienia nici pajęczej. Czy pamiętacie jeszcze, jak jest zbudowana nić pajęcza? Pająk jak buduje nić, to y, czy wszystkie te nici w pajęczynie są lepiące?
Nie, nie, y, są tylko, y, pająk jakby układa y, sobie takie części, takie strefy, które są y, lepkie, że, y, spe, które specjalnie mają y, lepić się do jego potencjalnych ofiar.
Aha. Dobrze. I czy pająk zjada swoją ofiarę w całości?
Nie.
Nie.
Jak nie zjada, no to jak on się odżywia?
Najpierw One najpierw wnętrzności ze środka.
Środek zjada.
One wsysają
Y,
Puszcza jad przez...
ten, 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 ten.
Puszcza soki trawienne do ofiary, dzięki czemu potem wysysa takiego szejka z owadów.
Sok trawienny.
Dobra, robi sobie szejka i wypija, ciało zostawia. A teraz y, porównajcie to chociażby z naszym trawieniem. My trawimy wewnątrz organizmu. To pajęczaki będą trawiły na zewnątrz.
Na zewnątrz.
Mówimy, że jest to trawienie zewnętrzne. Dobrze. No to w takim razie y, poproszę Was teraz, bo zrobimy sobie taki mały teścik. Macie na ławkach y, preparaty, takie pojemniki z preparatami. Są bezkręgowce, zobaczcie, i mamy skrzydła owadów. Bardzo bym Was prosiła, spróbujcie najpierw wyciągnąć y, skrzydło. Skrzydło motyla, muszki, pszczoły, jakie chcecie. Bardzo proszę. Jedna osoba bierze jedno skrzydło, druga drugie i ustawiamy sobie pod preparatem, pod mikroskopem. Słuchajcie, yy, przypominam, od jakiego powiększenia zaczynamy obserwację? Od najmniejszego. Motyla widać, że skrzydła są zbudowane z takich malusieńkich łuseczek.
W trakcie zajęć wykorzystane zostały techniki informatyczne. W domu uczniowie obejrzeli film z Multibooka przypominający systematykę stawonogów, zaś na zakończenie zajęć wykonywali ćwiczenia interaktywne z wykorzystaniem rzutnika multimedialnego i smartfonów.
Ja mam dla Was teraz propozycję, żebyście sobie spróbowali samodzielnie. Bierzecie, ale tylko malutki fragment, te włoski i wtedy malusi bardzo cicho. Pająka już to za chwilę, jak chcesz pająka, to tam, ale możesz wziąć sobie fragment owada. Na przykład tu masz skrzydełko, odrywasz sobie fragment skrzydełka, nie całe, tylko fragment, pół z tego, to mi wrzuć tu z powrotem, tak, dajesz do wody i będziesz przykrywał zaraz szkiełkiem nakrywkowym, zaraz ci szkiełko nakrywkowe dam, dobrze?
Mhm.
Masz już? Co chcesz? Ja mam nogę, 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 nogę. Chcesz nogę, to będziemy brać nogę.
Dobra. Jest, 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 jest. Zwiększyć. Czy ktoś już ma ustawione?
Tak.
Mogę zerknąć?
W domu nie.
Spróbuj usiąść tutaj i ułożyć to w kolejności na tablicy. Etapy y, rozmnażania, czyli przeobrażenia zupełnego u owadów w międzyczasie. To następny idzie do Emilka, zapraszam.
Oj, pamiętam, pamiętam, że modliszka y, ta. Y,
Dobra, jajo.
ja, y,
To następny Olek. Nie Olek, Olek już był. Tak, to y, Marek, idziesz? Do... No i spróbuj.
Pani przestało.
Co się stało?
Powiększyłem to tak,
Bo jest za duże, to mi przejdzie, wiesz?
kobieta obgryzała y, głowę i...
Ej, Filip, teraz ten kokon.
No ja wiem, ale nie wiem, czy to jest, że ona tam siedzi, czy teraz ten.
No tak.
Dobra, czyli mamy wszystko już, czy jeszcze nie? No, jeszcze jest, został jeden tam. O, no, próbuj, czy to, czy drugie. Jeszcze tam coś pod spodem jest. No, kątnik domowy to jest ten duży pająk właśnie. A teraz mamy pajęczaki i owady porównanie. To poproszę.
Pajęczaki.
Brak czułków.
Pajęczaki. W sumie...
Pajęczaki. Dobra, no to jak wy mówicie, to ja robię. Dobra, zwykle zwierzęta drapieżne.
Yy,
Pajęczaki. Yy, najczęściej oczy złożone.
Owady.
Yy, oczy proste od dwóch do ośmiu.
Pajęczaki. Pajęczaki.
Występowanie trzech par odnóży rocznych.
Owady.
Oj, przepraszam. Jedna para czułek.
Owady.
Występowanie różnych aparatów gębowych w zależności od sposobu odżywiania.
Owady.
Dołączyć do grupy. Usiądź Emilko sobie koło yy, Olka, dobra? Będziecie razem. Masz już? To będziecie najwyżej przy komputerze. Macie?